Specyfiką Rybnika jest to, że ta stoczterdziestotysięczna społeczność podzielona jest na dwadzieścia siedem społeczności zwanych dzielnicami. A oto okazuje się, że w ciągu kilku ostatnich lat wyrosła nam dzielnica numer dwadzieścia osiem. osiem tysięcy osób mieszkających, pracujących, odprowadzających w Rybniku podatki.
Коли ж у Химки очі, як у сови, а, а своїм кирпатим носом, неначе в як у небі млинці печуть. А як ходить, бачиш? Ай, неначе решето горох точить.
dwudziesta ósma dzielnica e, ubrana jest w narodowe barwy Ukrainy. Statystyka mówi jasno, Ukraińców jest grubo ponad dziewięćdziesiąt procent, ale dwudziesta ósma dzielnica to nie tylko Ukraińcy. Wśród nas są również ludzie z Białorusi, ludzie z Rosji. Wśród kursantów języka polskiego mieliśmy panów z Tunezji. Obecnie w kursie najbliższym rozpocznie naukę języka polskiego pani z Tajlandii. Jesteśmy otwarci, jesteśmy otwarci na świat ludzi, ale w związku z tym, że taka jest rzeczywistość nasza, że naszym najbliższym sąsiadem jest Ukraina, oczywiście najbardziej otwarci jesteśmy na Ukrainę.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір.
Ja w Polsce już trzy lata. Na początku robił sam, a później zabrał żonę i syna do Polski.
Tak, a my z synem tutaj przyjechali już półtora lata. I synek już w piątą klasę poszedł. Bardzo wszystko podoba się.
Dzięki tej dwudziestej ósmej dzielnicy, która nas zorganizowała, to często spotykamy się między sobą, omawiamy wspólne problemy i bardzo to jest dla nas ważne i dobrze, że nie czujemy się tutaj sami.
Że wychodziłam ze szkoły i słyszę ciężką artylerię. I tak przeżyłam mój najtrudniejszy rok.
Wzięłam wszystkie swoje dolary, podałam na wizę i przyjechałam do Polski. No, już przyjechałam na, na, na oj kochany, na stałe.
Jednak jedziemy z wami. Nie ma różnicy na jakich warunkach, ale jedziemy. Chociaż wytłumaczyłam, że będzie ciężko.
Mówiłem tak po ukraińsku i bardzo powolutku. I to tak z boku ludzie na mnie patrzyli, dziecko, co ty robisz? <laughs> Po prostu mów normalnie.
Zakochałem się w Polsce, w kulturę, w ludzi, w ulicę. Wszystko było dla mnie inne, język nawet był inny. Nie mogłem sobie wyobrazić, że ludzie mówią w innych językach.
E, I na tyle mnie zachwyci, zachwyciła ta kultura, architektura Krakowa, rynek główny, że jak wróciłem się do domu, to chciałem znowu i znowu wrócić do Polski. A uczyłem się Polski, przyjeżdżałem znowu do Polski na zawody albo po prostu na wycieczki, ale to były takie bardzo rzadkie wycieczki, dlatego takich bardzo dobrze pamiętałem w takich barwach.
Я не з дитинства вишиваю, я вишиваю зовсім недавно по мірках, так би мовити, чотири роки всього. Займаюся вишивкою для того, щоб трошки нагадати нашим українцям про минуле, про предків, про те, що потрібно носити український одяг. І це є як самовизначення нації. Зараз для нас дуже гостро стоїть питання саме ствердження нас як держави, і тому ми якби зайнялись такою справою.
Як в кого поставлений талант до виробів руками. Тобто хтось працює е, швидше, хтось слабше. Але хочу сказати, що і діти, і дорослі ляльку виготовляють одинаково. Звичайно, просту маленьку ляльку я можу виготовити за годину, а складну таку, наприклад, як оці, це може зайняти більше дванадцяти годин.
Кайдашева сім'я – це є українська класична вистава, така соціально-побутова. Ми привезли сюди е, таку зернинку української культури, зернинку українського минулого і сучасного. Те, що е, є цікаво для українців, які живуть в Польщі, для поляків, які є нашими друзями і партнерами. Тобто це те наше, що ми привезли до вас.
Працюю, я бачу, працюю. Добре, давай, іди запрягай Волів, поїдемо в поле по снопи. Давай, скоріш.
Przyjechaliśmy tutaj z Bielska-Białej do Rybnika, żeby wziąć udział w tym wydarzeniu kulturalnym, podpatrzeć, nauczyć się czegoś nowego, integracji Ukraińców na Śląsku, a zwłaszcza w Rybniku.
Дуже мені приємно, що мешканці Білська-Бяли приїхали до нас на свято. Ми організуємо таке свято Дні України в Рибніку вперше. Маю надію, що наступна наша зустріч відбудеться в місті Білсько-Бяла.
Dzisiejsza impreza jest dniem centralnym Dni Kultury Ukrainy w Rybniku. Rozpoczęliśmy już wczoraj od spotkania z niesamowitą dziewczyną z Iwano-Frankiwska, Martą Gładkim, która opowiadała o fenomenalnych pomysłach na rozwój społeczeństwa obywatelskiego, które dzieją się dzisiaj u naszego wschodniego sąsiada.
Я координатор проекту Urban Space. Urban Space сто – це соціальне підприємство у форматі ресторану, створене у дві тисячі чотирнадцятому році у Івано-Франківську. Вже працює успішно протягом п'яти років. Основна ідея цього проекту, що вісімдесят відсотків чистого прибутку ресторану спрямовується на проекти з розвитку міста. Ще одною особливістю проекту є те, що його засновниками є сто соціальних інвесторів та інвесторок, які безповоротно вклали по тисячу доларів у створення цього ресторану. Вони не отримують прибутку, але розподіляють кошти, зароблені рестораном, на міські проекти.
Za mną toczą się warsztaty zlepienia wareników. Obok podawana jest ukra- e, ukraińska najbardziej znana zupa, czyli ukraiński barszcz, przygotowany zresztą przez uczestniczki naszego projektu. Wewnątrz budynku, który za moimi plecami, toczą się warsztaty motankowe, czyli tworzymy piękne, ludowe ukraińskie lalki. Two- uczymy się cyrylicy, plecą dziewczyny sobie warkocze. Mamy okazję obejrzeć sobie przepiękną kolekcję ukraińskich wyszywanek, które przywiozła do nas pani Olga Sztorgin z Chmielnickiego. A po mojej prawej ręce, w miejscu, którego teraz Państwo nie widzą, toczą się przygotowania do drugiej części naszej imprezy, którego, której takim clue będzie występ teatru dramatycznego aktorów, którzy przyjechali do nas z miasta Chmielnicki.
Також вітаю всіх гостей, які прибыли на цей захід. Мені приємно бачити тут стільки людей. Bardzo mi miło, że Państwo w takim sporym gronie postanowiliście ten dzisiejszy wieczór spędzić razem z nami. Spotykamy się w Rybniku, w mieście, gdzie społeczność Ukrainek i Ukraińców jest całkiem znaczna. Prawdopodobnie i z naszych wyliczeń wynika, że jest państwa tutaj Ukraińców, Ukrainek około ośmiu tysięcy. Stąd otwartość ze strony miasta na to, aby stworzyć warunki i sprawić, żebyście się Państwo czuli u nas dobrze. A dziś
Nie tak dawno byliśmy w Warszawie, opowiadaliśmy na całą Polskę o projekcie dwudziesta ósma dzielnica, projekcie dla obcokrajowców Rybnika.
Byłem w, mieszkałem w Skandynawii, mieszkałem w Szwecji, e, studiowałem w Finlandii, mieszkałem i pracowałem w Norwegii, więc czuję taką e, jedność z tymi, z tymi osobami, które przyjeżdżają do, do Polski w tych celach zarobkowych i, i, i rozumiem ich problemy.
Ja
Od samego początku naszego istnienia zajmujemy się wsparciem i pomocą e, osób potrzebujących. Głównym naszym obszarem działalności jest działalność na rzecz dzieci, na rzecz młodzieży, na rzecz osób dorosłych. W ostatnim czasie zauważyliśmy, że dużą grupą wymagającą wsparcia w, w mieście Rybniku są cudzoziemcy, głównie Ukraińcy. Stąd nasz pomysł dwudziestej ósmej dzielnicy.
І мені це дуже подобається, дуже приємно підтримувати українські традиції серед нашого народу і серед слов'янського народу. Адже лялька, мотанка – це слов'янська лялька. Я пам'ятаю, бабця мені виготовляла таку з сіна і замотувала в хустки, пелюшки. Це була сама дорога лялька, напевно.